Witamy Państwa w magazynie Kulturogrady. Dzisiaj poznamy twórczość Julii Kaczmarczyk-Piotrowskiej, której pracę oglądać można obecnie w Domu Kultury Orbita. Jak co miesiąc Dom Kultury Orbita przygotował nową wystawę. Asymilacje to zbiór prac poświęconych przyrodzie. Przygotowała je dobrze znana stałym bywalcom placówki Julia Kaczmarczyk-Piotrowska.
Gościmy w Domu Kultury Orbita jedną z naszych najulubieńszych artystek. Najulubieńsza dlatego, że nasza współpraca rozpoczęła się już 8 lat temu. W maju 2008 roku przyszła do nas zjawiskowa Julia, która chciała zrobić u nas wystawę i od tego czasu gościmy ją prawie co roku. W tym roku nowa wystawa zatytułowana Asymilacje. Jesteśmy jej bardzo ciekawi, chociaż znamy już, co jest treścią jej wystawy. Treścią wystaw tych, które widzieliśmy i dzisiejszej, jest zawsze przyroda. Julia jest jak gdyby rozmiłowana w przyrodzie, przeprowadza jej analizę, syntezę, zawsze patrzy z wielkim szacunkiem na to, co się dzieje w przyrodzie i pokazuje nam to w swoich obrazach.
Świat fauny i flory na rysunkach Julii pełen pogody i ciepła trafia zarówno do starszych, jak i młodszych odbiorców. Zwierzęta przedstawione są w swoim naturalnym środowisku, dzięki czemu rysunki mają nie tylko walor artystyczny, ale też edukacyjny. Prezentowane prace pochodzą z dwóch projektów: form fraktalnych i leśnych przemian.
Już od paru lat wracam tutaj z projektami edukacyjnymi. Kilka lat temu gościliśmy tutaj formy fraktalne i tak się złożyło już w moim życiorysie, że jestem tutaj kolejny raz z kolejną odsłoną, tym razem z asymilacją. Jest to bardzo różna sztuka od tej, którą prezentowałam kilka lat temu. Bardzo odkrywcza, stała się dla mnie relaksacją i sposobem spędzania wolnego czasu. Chciałam również wszystkim podziękować moim przyjaciołom, którzy od wielu lat wspierają mnie.
Że przyszli i towarzyszą w tej kolejnej odsłonie, no bo bycie artystą to tak naprawdę uzewnętrznienie samego siebie poprzez lata, które mijają. Zawsze można pokazać kolejny etap w życiu. Mój jest akurat taki. Projekt Leśne Przemiany jest konsekwencją form fraktalnych innego projektu edukacyjnego, który zaowocował powstaniem trwających, odbywających się plenerów w Czeszewie na terenie Nadleśnictwa Jarocin, gdzie przyjeżdżają artyści i podczas czasu wolnego latem malują obrazy w lesie, w otoczeniu drzew, wody, śpiewu ptaków. I tutaj również widzimy jeden, dwa obrazy, które pochodzą z tego okresu. Widzimy także rysunki na papierze, które są taką formą relaksacji, podpatrywaniem, oglądaniem <clears throat> tropów zwierząt, samych zwierząt, a każdy wie, jak wyglądają zwierzęta. Ktoś kiedyś tak powiedział.
Dla Julii największą trudnością w tworzeniu tych prac była obserwacja przyrody.
Dogoń zwierzę, zobacz. Ja korzystam z fotografii, często podpatruję strony moich zaprzyjaźnionych kolegów leśników, kiedy to oni robią fotografie i ich zdjęcia są inspiracją do moich interpretacji artystycznych. Takie prace to są w zasadzie notatki. Nie porównuję ich do wielkich, wielkoformatowych dzieł sztuki. Tak jak mówiłam, to są rysunki relaksacyjne, potrafią powstać w 10-15 minut i są zapisem emocji, wrażeń, ulotności. To także nie są rysunki studyjne, bo nie o to mi chodzi. A tak naprawdę poznanie świata, poznanie przyrody każdy nosi w sobie. Wystawa ma zachęcić do tego, aby wyjść z domu, żeby przebywać na świeżym powietrzu, a jak się da, podglądać świat, kolorowy świat natury.
W dzisiejszym wydaniu Kulturograd to już wszystko. Do zobaczenia za tydzień.